Witamy serdecznie. Tu z tej strony Sanepid.
Jestem Mike Van T.
Dokładnie tak.
Rozpoczynaliśmy pierwszy dzień tournée.
Tak jest.
Pierwsze miasto.
Jesteśmy we Wrocławiu, konkretnie na stacji Wrocław Główny. Majku, dobrze, to przejmij kamerę i opowiadaj.
No.
Ja biorę toboły, mam najcięższe toboły.
No teraz właśnie, no parę minut temu wyszliśmy z naszego Intercity, tu stoi, naszego pociągu. Ten tutaj, o.
Czeka nas teraz właśnie, jak już napisaliśmy na fejsie, czeka nas meldunek w hotelu. Jeśli chodzi o Wrocław, to plany są takie, że tutaj odwiedzimy Afrykarium. Taka czysta rozrywka, no bo w Wrocławiu nie jesteśmy w jakąś konkretną ostrość.
No byliśmy umówieni, ale plany się tak posypały, bym powiedział kiedyś, dlatego tu w ogóle jedziemy, nie? Bo tak wyszło, nie?
Tak, tak wyszło, no. Ale spokojnie w Krakowie już będziemy mieli dla Was, myślę, konkretną rozrywkę.
No. No to właśnie te główne punkty, nie?
Tutaj na razie jesteśmy tak, o, można powiedzieć, o.
Tak, dokładnie tak.
Dla przygody. <laughs> Dla relaksu czystego. Przed ostrością, która nas jutro czeka.
Tak, tak.
Dobrze.
No, na razie tyle, nie?
No to chyba tyle na ten moment, prawda?
Dalsze to już w Afrykarium, nie? Momenty.
No.
Jeśli nam pozwolą kręcić, bo tam nie patrzyłem regulaminu.
Trochę tam powlogujemy się, pobawimy. Mamy nadzieję, że was to nie będzie nudzić.
No, oby, oby.
Oby. Ci, którzy oczekują nas ostrości, to spokojnie, tak jak powiedziałem, jutro będzie. Dobra, no to chyba Majku, to chyba tyle z naszej strony, prawda?
No, tyle, no.
Dobra. Dobra. Witamy ponownie, jesteśmy już zameldowani w hotelu. Ja wyjdę może z cienia. Tak to wygląda.
Tak.
Siedzimy sobie. Czy Mike sobie siedzi?
No.
Chilluje sobie.
No, ale to chwila, bo za chwilę idziemy na coś zjeść i potem, tak mówiliśmy, odwiedzić to Afrykarium. Może damy radę czasowo.
Dokładnie.
Chociaż recepcjonistka powiedziała, że na to lepiej przeznaczyć cały dzień.
I tak.
<laughs> Nie mamy tyle.
No zobaczymy. A czy potem, czy będzie dzisiaj coś jeszcze, to jeszcze zobaczymy. Nie wiadomo.
O, może pokazać, jaki fajny obraz mamy.
Jeża?
No.
Proszę bardzo, jeż.
Jest podpisem.
Jeż Racławicki, zwany też panoramicznym.
Jesz.
Okej. Dobra.
No.
To tyle na razie z naszej strony.
No, reszta to już z Afrykarium, myślę.
No reszta to chyba już będzie z Afrykarium, dokładnie, jeśli się wyrobimy, jeśli zdążymy. A jak nie zdążymy, to następne ujęcie będzie takie, że będziemy smutni po prostu i będziemy smutni bez Afrykarium.
No. No bez Afrykarium, no. <laughs>
Dobra, to tyle z naszej strony. Na razie już was nie nudzimy. Na razie.
No.
No to jesteśmy tutaj z powrotem w tym samym miejscu, jak nas widzieliście poprzednio. Może się wydawać, że nic się nie zmieniło, że nie ruszyliśmy się z miejsca, ale to nieprawda.
No.
Zaszliśmy niedaleko tak naprawdę.
No niedaleko mieliśmy w ogóle problem ze zdobyciem jakichkolwiek biletów, nie? Gdzie pytaliśmy, to nie były sprzedawane bilety, więc był problem, <laughs> żeby się ruszyć.
No, a też po drodze też zatrzymały nas pewne sprawy związane, można powiedzieć, tutaj z naszą działalnością.
No i no po prostu wpadliśmy też na obiad, nie?
I wpadliśmy też na obiad.
Jakiś.
Nic więcej bardziej szczegółów na razie nie będziemy mówić, ale też to dotyczy tego, że tak powiem, wyjazdu. Może o, w ten sposób.
Wpadliśmy na obiad, to właśnie jak Mike mówi. Na ten moment nie wiem, czy tu jeszcze będziemy podejmować coś ostrego. Jeszcze mamy niejasne plany tutaj do końca tego pobytu. Pewne jest to, że będziemy się relaksować, ale czy poza tym relaksem coś jeszcze będzie, no to jeszcze, że tak powiem, wszystko jest, że tak powiem, w ciągłym ruchu.
No. No.
Wszystko się okaże.
Afrykarium nie wypaliło, niestety.
Zupełnie nie wypaliło, ale bardzo, no czasowo niestety, ale bardzo pozytywny akcent jest taki, że pierwszy raz nam się zdarzyło, o, potwory z bagien tak zwane się <clears throat> uaktywniają u mnie.
No czasowo niestety, no właśnie. Nie daliśmy rady. No. No.
Byliśmy właśnie na obiedzie na ostrej pizzy, ale to była taka ostra, że...
No. No jakiej ostrej. Pikanteria lekka. Ona nie miała być ostra, bo ona była napisane, że to jest pikantna pizza.
Dokładnie. Kurczę, już mnie ręka boli. Ale na sam koniec powiem o najfajniejszym motywie, jaki nas spotkał.
No.
No posłuchajcie, w Poznaniu poruszaliśmy się niejednokrotnie, na przykład, no nie wiem, po głównymi ulicami, w centrum, w celu to czy to nagrania, czy w jakichś bardziej prywatnych sprawach.
No głównymi ulicami, nie? Ogólnie. W centrum, no. I jeszcze nawet koszulki miałem na sobie, nie? Wtedy
No, nie ma i ma, no dokładnie, a i nikt nas nie rozpoznał. Nigdy nie było takiej sytuacji, że nas rozpoznał na ulicy. A teraz właśnie przed chwilą dosłownie, można powiedzieć, mieliśmy taką sytuację i to we Wrocławiu, że z tego obiadu wychodziliśmy i podszedł do nas jeden koleś, jakiś tutaj bliżej niezidentyfikowany i o siemano, Sonny Pete, Mike Van T.
no. Właśnie wychodziliśmy z tego obiadu, nie? Z tej pizzerii, nie? Jeszcze z daleka jeszcze tego powiedział. No.
I od razu nam się przywitał, co robimy, czy jesteśmy z Wrocławia, no akurat nie wiedział, że jesteśmy z Poznania na tournée, więc chyba raczej tak dokładnie szczegółowo nas nie ogląda, no ale rozpoznał nas i no, trochę nas to zbiło z tropu, bo pierwszy, no dla Majka była to pierwsza taka sytuacja, ja już w swoim miejscu pracy byłem rozpoznany dwa razy, miałem okazję rozmawiać z widzami, no a tutaj zupełnie, że tak powiem, na ulicy w biegu nas rozpoznał widz, więc no, bardzo fajne doświadczenie.
No. Co trochę mnie zupełnie zaszokowało, nie? No. Bardziej widać, że jesteśmy popularni w Wrocławiu niż u nas w mieście.
Na to wychodzi, więc dziękujemy Wrocław. <laughs> Dobrze, nie wiemy, czy to nasze ostatnie wejście tutaj z tej strony, czy coś jeszcze będzie. Jeśli nie, to see ya, do zobaczenia już z innego miasta.
No, a czy z drogi do innego miasta.
Z drogi do innego miasta konkretnie, a jeśli coś jeszcze więcej będzie, no to za chwileczkę będzie ściemnienie i widzimy się dalej. To na razie, albo do zobaczenia za chwilę, zależy. <laughs> Witamy serdecznie na trasie we Wrocławiu.
No.
No słuchajcie, nasz pobyt jest taki zakręcony, jest tak bardzo różne rzeczy się dzieją.
No, no, no.
Mieliśmy iść testować Pasibusa, jedziemy testować jakiegoś Burger LTD, bo jesteśmy w kontakcie z widzami, widzowie nam już Pasibusa.
Odradzili Pasibusa, że to nie jest godne, że słabe.
Teraz idziemy na jakiegoś Burger LTD. Za chwilę mamy się znaleźć na miejscu.
Podobno 300 nie ma skala ostrości i niby czwarta jest jakiś na wtajemniczonych.
No więc zobaczymy, co to będzie. Czy w ogóle nagramy z tego jakiś materiał.
No.
Jak to wyjdzie.
No jedziemy ze sprzętem, więc.
Idziemy ze sprzętem, więc spróbujemy coś z tego zrobić.
No.
Zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No.
No to do zobaczenia.
Trzymać.
Dzień dobry Państwu, drodzy widzowie, znaczy się, z tej strony Sanepid.
No. Jestem Mike Van T, to jest, bym powiedział, wtorek. Już piąty jest, ostatni.
Dokładnie tak. Jednak wczoraj zajęliśmy się ostrością, tak jak widzieliście, szliśmy na burgera, na lokal. Powiem tak, jest materiał na wyzwanie, więc będzie konkretnie, jest konkretnie.
Jest konkretny materiał.
Ja wczoraj zdychałem,
No, tak, musiał się położyć potem już w hotelu, w ubikacji leżał trochę. No.
ale nie będzie z tego materiałów, nie, z tego nie będzie materiału.
Nie, z tego nic nie nagrywał. Jedynie szybkie preview ma jeden z widzów, taki bliższy.
No i w miarę się trzymamy jakoś, no a teraz przed nami długa trasa do Krakowa, więc
Krakowa, no. Właśnie zmierzamy właśnie na dworzec już, nie, na nasz pociąg.
dokładnie. Dobrze, no więc to na razie tyle.
No.
Kończymy tym ten vlog z Wrocławia, dokładnie.
No.
No i mamy nadzieję, że Wam się podobało to krótkie sprawozdanie. No i do zobaczenia z Krakowa chyba.
Kraków, szykuj się na nas.
Dokładnie tak. Na fejsie też będą na bieżąco.
Ale mówię, po tym wczorajszym to się boimy tego M22, nie?
A właśnie, chciałem powiedzieć, że po tym, co wczoraj podjęliśmy, to wątpimy, czy damy radę ten 22, no ale spróbować musimy, także tak. No zobaczymy, co to będzie. Dobrze, to do zobaczenia.
Nara. See ya.